Teraz poproszę o wystąpienie pana Mateusza Kruka, Arkance Systems Polska. I nowe narzędzia dla kolei w Autodesk. Zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie na trzeciej prezentacji firmy Arkance Systems poświęconej infrastrukturze. Tematem tej sesji są najnowsze narzędzia dostarczane przez firmę Autodesk dla projektantów infrastruktury kolejowej. Ja nazywam się Mateusz Kruk i jestem inżynierem do spraw B I M w infrastrukturze. Jeżeli chodzi o agendę naszego spotkania, to na początku chciałbym opowiedzieć krótki wstęp o firmie Arkance Systems, kim jesteśmy i czym się zajmujemy. Następnie przejdziemy do technicznej części prezentacji. Arkance Systems wywodzi się z grupy Monoyer, która od dziesiątek lat dostarcza ciężki sprzęt i rozwiązania techniczne na nasze budowy. W ciągu ostatnich kilku lat dynamiczny rozwój nowoczesnych technologii i informatyki skutkował koniecznością powołania nowej spółki Arkance, której celem jest wdrażanie i dostarczanie najnowszych technologii zarówno do biur projektowych, wykonawców, jak i łączenie właśnie rozwiązań technicznych z firmami projektowymi. Obecnie działamy już w ponad dziesięciu krajach Europy i docelowo chcemy się rozwinąć na całą część centralną. Tworzymy zespół pięciuset specjalistów. Naszymi głównymi klientami są inwestorzy, biura projektowe, generalni wykonawcy. Współpracujemy zarówno z firmami na rynku polskim, jak i na rynku zagranicznym. Jako firma opracowujemy rozwiązania i procesy dla potrzeb naszych klientów. Jesteśmy ponadto liderem wdrożeń rozwiązań Trimble i Autodesk oraz prowadzimy pełne wsparcie i obsługę procesów inwestycyjnych, w które zaangażowani są nasi klienci. Podczas tej sesji chciałbym Państwu opowiedzieć o najnowszych narzędziach dla kolei, które przygotowaliśmy wraz ze współpracy z Autodesk dla dwudziestych drugich wersji programów InfraWorks i Civil trzy D. Podczas poprzednich sesji koledzy pokazali Państwu, jak modelowany był obiekt w Revicie mostowy ze współpracy z Inventorem, jak tworzona była w programie InfraWorks droga i następnie eksportowana do programu Civil trzy D. Natomiast ja bym chciał się wrócić do początku i pokazać Państwu, jak to wszystko po kolei powstawało i skąd mieliśmy dane do projektowania. Zaczęliśmy od pobrania widocznego, numerycznego modelu terenu w postaci chmury punktów z otwartych danych dostępnych na naszym polskim geoportalu.
Następnie musieliśmy tę chmurę punktów przekształcić w programie InfraWorks w powierzchnię trójwymiarową, tak aby móc później operować na niej i tworzyć projekt zarówno w programie InfraWorks, jak i Civil trzy D. Stworzona powierzchnia zawierała pełną geometrię. Niektóre budynki również zostały wraz z nią wygenerowane, natomiast część z nich musieliśmy importować z zewnętrznych źródeł, aby ubogacić nasz model i stworzyć wrażenie rzeczywistego otoczenia do projektowania. Dodatkowo dodaliśmy również do projektu ortofotomapę, tak aby orientować się w środowisku, w otaczających nas elementach i ułatwić sobie zadanie projektowania. Jak możecie Państwo zobaczyć, numeryczny model terenu, mimo że deklarowana jego dokładność jest do dziesięciu centymetrów, dość dokładnie oddaje rzeźbę istniejącego terenu i do takiego projektu koncepcyjnego z powodzeniem można go wykorzystać, aby później uszczegóławiać. W kolejnym kroku zsynchronizowałem model z chmurą Autodesk Docs, tak aby wszyscy uczestnicy procesu projektowego, zarówno projektanci mostowi, jak i drogowi, mieli dostęp do tego samego modelu i abyśmy mogli nawzajem wymieniać się informacjami, co w modelu trzeba zmienić, jakie elementy doprojektować, jakie skorygować. Zsynchronizowany model jest teraz dostępny dla wszystkich. Proces projektowania elementów kolejowych rozpocząłem od stworzenia własnej biblioteki elementów, z których będę budował infrastrukturę kolejową. Pierwszym z nich był podkład wraz z szynami, zbudowany, zamodelowany według polskich standardów, który chciałbym umieścić w koncepcji. Modele zapisywane są w postaci tekstowego dokumentu, dzięki czemu możemy pomiędzy komputerami czy pomiędzy użytkownikami przenosić je i wymieniać, tak aby każdy miał dostęp do tej samej biblioteki danych. Biblioteki dodajemy poprzez palety stylów i dzięki temu możemy właściwie każdy dowolny obiekt osadzić w modelu. Projekt koncepcyjny rozpocząłem od narysowania wstępnej linii kolejowej projektu, przebiegu jej w planie. W tym celu skorzystałem z najprostszych narzędzi InfraWorks i poprzez narysowanie stycznych, dostosowanie wierzchołków mogłem zacząć wprowadzać łuki i dostosowywać poszczególne elementy geometryczne. Dzięki temu, że program InfraWorks dostosowany jest właśnie do projektów infrastrukturalnych, bardzo szybko możemy zmieniać wierzchołki, parametry geometryczne, wstawiać łuki krzywe przejściowe i cały nasz projekt koncepcyjny dostosowywać bez konieczności czekania, przebudowywania korytarza.
W następnym kroku należało dokonać korekty geometrii pionowej. Wstępnie założyliśmy, że w miejscu przecięcia linii kolejowej z drogą kolej będzie szła górą. Dlatego też założyłem wstępne pochylenia i dodałem na profilu pionowym odpowiednie łuki kołowe, tak aby projektanci mostowi mogli ten projekt dostosować i aby wstępnie można było stwierdzić, czy droga pod wiaduktem się zmieści, czy też będzie trzeba skorygować niweletę drogową lub kolejową. Profil InfraWorks edytujemy przy użyciu przeciągania wierzchołków, promienie długości i nachylenia stycznych edytujemy albo tabelarycznie, albo po prostu wybierając poszczególne elementy i nadając im odpowiednie wartości. Jest to proces bardzo intuicyjny, szybki i pozwala na wprowadzenie zmian tak naprawdę w czasie rzeczywistym. Od razu możemy obserwować je również na podglądzie graficznym. W kolejnym etapie należało dostosować korytarz kolejowy do istniejącej infrastruktury. Dzięki temu, że model zbudowany jest tak jakby z komponentów, możemy przy pomocy suwaków docinać odpowiednie jego krawędzie, tak aby na przykład nasypy nie nachodziły na siebie, tak aby graficznie całość komponowała się w sposób przystępny, gotowy na przykład do animacji czy wizualizacji. Dodatkowo takie przycięte korytarze po eksporcie również będą zawierały parametry i pikiety, na jakich występują ich poszczególne komponenty. W kolejnym kroku chciałbym pozbyć się skarp w miejscu przyszłego obiektu mostowego. Skorzystam więc z gotowej biblioteki obiektów Autodesk InfraWorks, aby stworzyć prosty ustrój żelbetowy, nadać mu żądaną rozpiętość, a następnie inżynier mostowy będzie w tym miejscu tworzył własny obiekt. Kolejnym elementem, który chciałbym Państwu pokazać, jest model trakcji kolejowej, który został specjalnie stworzony przez Arkance Systems jako model trzy D i który można zaimportować do programu InfraWorks, rozmieszczając wzdłuż linii kolejowej. Model trakcji umieszczamy, importując go najpierw do palety styli, a później wskazując charakterystyczną linię korytarza, wzdłuż której model ma wystąpić. Program automatycznie rozlokuje obiekty wzdłuż linii, biorąc pod uwagę jej profil, niweletę oraz przebieg w planie. Możemy dostosować kolejno parametry skali, obrotu takiego obiektu oraz odległości od wskazanej linii charakterystycznej. Po zadaniu wszystkich parametrów trakcja zostanie rozmieszczona.
Dodatkowo, aby zarządzać jej rozmieszczeniem, możemy podzielić te obiekty na segmenty, dzięki czemu w pewnych miejscach będziemy mogli słupy zlikwidować, a w innych na przykład je zagęścić lub zmienić stronę, na której występują. Kroki, które teraz wykonaliśmy, przyczyniły się do stworzenia kompletnego modelu koncepcyjnego linii kolejowej. Użyliśmy tutaj polskich standardów, jeżeli chodzi o podkłady, podtorze oraz słupy trakcyjne, które zostały przed chwilą rozmieszczone wzdłuż linii kolejowej. Był to etap pierwszy, którego następstwem były modele branżowe stworzone wczoraj i dwa dni temu przez branżystę mostowego oraz przez projektanta drogowego. Posłużyli się oni modelem koncepcyjnym stworzonym przeze mnie, aby dodać do niego obiekt mostowy, który w rzeczywistości będzie konstruowany, oraz zaprojektować drogę. To, co teraz zrobimy, zsynchronizujemy nasz model z chmurą Autodesk Docs, aby zobaczyć, jakie zmiany zostały wprowadzone, czy musimy skorygować niweletę lub przebieg torowiska w planie. No i będziemy chcieli wyeksportować ten projekt dalej, aby z koncepcji przejść do projektowania zasadniczego. Model po synchronizacji z pozostałymi branżami prezentuje się następująco. Został dodany obiekt mostowy oraz projekt drogi przechodzącej pod linią kolejową. Dodatkowo dostałem jako współtwórca projektu informację o tym, że powinienem podnieść niweletę linii kolejowej, ponieważ droga nie może być niżej zagłębiona. Możemy na stronie Autodesk Docs oznaczyć zadanie jako w czasie tworzenia, naprawiane lub nadać mu status zakończone. Natomiast w samym projekcie, zaznaczając oś linii kolejowej, bez trudu możemy skorygować jej profil. Oczywiście obiekt mostowy, skarpy i, i elementy trakcji również zostaną skonfigurowane i skorygowane dla nowego profilu. W kolejnym kroku, kiedy projekt koncepcyjny linii kolejowej jest skończony, chciałbym wyeksportować go do programu Civil trzy D, aby przejść tam do projektowania zasadniczego. W tym celu nie potrzebuję całego modelu terenu, wystarczy, że w oknie eksportu zaznaczę sobie fragment obejmujący tylko łącznicę kolejową wraz ze wszystkimi obiektami towarzyszącymi i fragmentem drogi. Taki obszar wystarczy, aby program wyeksportował powierzchnię projektowaną, powierzchnię terenu istniejącego i oczywiście parametry geometryczne zarówno linii kolejowej, jak i drogi, których użyję później w Civilu, aby projektować dalej.
Wyeksportowany z programu InfraWorks model zawiera wszystkie elementy, które tworzyliśmy my oraz wcześniej branżyści. I są to osie, niwelety zarówno drogi, jak i linii kolejowej oraz obiekt mostowy zaprojektowany nad linią kolejową. Dodatkowo model posiada dwie różne powierzchnie. Pierwsza to jest powierzchnia projektowana, natomiast druga to teren istniejący, pozyskany wcześniej jako numeryczny model terenu. Do dalszych kroków pozostawię sobie włączoną tylko część kolejową, linię trasowania oraz obie powierzchnie, teren istniejący i projektowaną, oraz dostosuję styl wyświetlania poszczególnych elementów. Są to elementy już typowo civilowe, posegregowane w odpowiednich kategoriach: linie trasowania, korytarz oraz powierzchnię. Po zmianie nazw będę mógł przejść do stworzenia profilu na bazie stworzonej w InfraWorks niwelecie. W profilu będą wyświetlone dwie powierzchnie. Pierwsza z nich to jest wspomniany teren istniejący, natomiast druga teren projektowany, wygenerowany na podstawie skarp, które zaprojektowaliśmy w programie InfraWorks. Dodatkowo w profilu można wyświetlić zaprojektowaną przez branżystów drogę przebiegającą pod wiaduktem lub zrzutować obiekty mostowe bezpośrednio na profil. Do stworzonego profilu dodam etykiety opisujące poszczególne elementy geometryczne oraz przejdę do zaprojektowania korytarza cywilowego, w którym będę chciał wykorzystać polską bibliotekę zespołów dodaną do Civila dwa tysiące dwudziestego drugiego. Po stworzeniu zespołu mogę zaimportować paletę o nazwie Kolej, na której znajdują się cztery podzespoły specjalnie dedykowane do projektowania kolejowego według polskich standardów. Są to skrajnia kolejowa, linia dwutorowa, jednotorowa oraz linia jednotorowa z peronem. Podzespół posiada szereg parametrów, dzięki którym mogę go dostosować bez potrzeby ingerowania w oryginalny plik i posługiwania się programem Subassembly Composer, takimi jak nachylenia czy grubości poszczególnych warstw. Do podzespołu dodam jeszcze podstawowe skarpy wykopu oraz nasypu oraz skrajnię kolejową również z polskiej biblioteki podzespołów. Tak przygotowany element mogę przepuścić przez linię trasowania, tworząc nowy korytarz.
Na bazie korytarza stworzę dwie powierzchnie. Powierzchnię górną korytarza oraz powierzchnię odniesienia, która posłuży mi do policzenia robót ziemnych. Po stworzeniu powierzchni zaprojektowałem linię próbkowania z zadanym odstępem oraz przystąpię do przeliczenia materiałów i stworzenia zestawienia wykopów oraz nasypów na bazie mojego modelu koncepcyjnego. Ostatni krok to wygenerowanie przekrojów według zadanych poprzeczek, w których umieściłem również zestawienia dla wykopu i nasypu dla poszczególnej sekcji. Dzięki temu, że w podzespole umieściłem skrajnię kolejową, będzie ona wyświetlona w każdym widoku przekroju, co ułatwi mi projektowanie i dopasowanie elementów do linii kolejowej. Podsumowując naszą dotychczasową pracę, korzystając z programu InfraWorks, w bardzo szybki sposób przygotowaliśmy koncepcję projektu infrastrukturalnego, bazując na trzech branżach: mostowej, drogowej i kolejowej. Koordynacja całego projektu odbywała się poprzez platformę Autodesk Docs, gdzie modele były synchronizowane. Dodatkowo cały projekt został wykonany w oparciu o otwarte i darmowe bazy danych udostępniane online. Główne korzyści, które płyną z takiego podejścia, to możliwość szybkiego tworzenia wielowariantowych koncepcji. Analiza mas ziemnych i materiałów koniecznych do wbudowania, możliwa zarówno w programie InfraWorks, jak i w programie Civil trzy D. Proponowane rozwiązania możemy wizualizować i pokazywać w czasie rzeczywistym, a parametry geometryczne aktualizują się wraz ze wprowadzanymi w projekcie zmianami. Tworząc model infrastrukturalny, możemy korzystać z gotowych bibliotek ze standardowymi polskimi modelami i budować tym samym rzeczywiste korytarze drogowe lub kolejowe. Ponadto, korzystając z platformy Autodesk Docs, możemy synchronizować i komentować zmiany w modelu przy pomocy kilku kliknięć. Od najnowszej wersji Civila mamy również dostępne polskie katalogi podzespołów kolejowych. Część z Państwa na pewno korzystała z darmowych bibliotek Country Kit dostarczanych co roku przez Arkance Systems. Również dla wersji dwudziestej drugiej zachęcamy do ich instalacji i korzystania z nowych szablonów i elementów.
Zapraszamy Państwa również na nasze portale społecznościowe Facebook, LinkedIn, gdzie publikujemy nowości ze świata oprogramowania dla inżynierów i promujemy różne rozwiązania ułatwiające pracę, z których korzystają inżynierowie zarówno w Polsce, jak i za granicą. Natomiast na naszej stronie Arkance Systems znajdziecie Państwo informacje o szkoleniach i wdrożeniach, które prowadzimy, dostępnych usługach i oprogramowaniu dla firm budowlanych oraz biur projektowych. Na ostatnim slajdzie zostawiam Państwu bezpośrednie informacje do osób, które zajmują się w Arkance Systems oprogramowaniem i pomogą Państwu dobrać odpowiednie rozwiązania technologiczne do potrzeb firmy. Ja ze swojej strony serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentacji i zapraszam do zadawania pytań.
Dziękuję bardzo, panie Mateuszu.